Cześć wszystkim, witam Was w moim kolejnym haulu lumpeksowym. Bardzo dziękuję za oglądnięcie mojego poprzedniego haula lumpeksowego i zapraszam oczywiście do oglądnięcia tego i do zostania ze mną do końca, bo będę miała dla Was małą niespodziankę. Poka- chciałabym pokazać Wam moją malutką metamorfozę płaszczyka, ale to na końcu, więc teraz przejdźmy do pokazywania moich ciuszków z lumpeksu. Pierwszą rzeczą, pierwszą koszulą, jaką bym chciała Wam tutaj przedstawić, jest oto taka właśnie fajna koszula z fajnego materiału, taki mięciutki jeans, jest to dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna i pięć procent spandex. Yy, naprawdę koszula jest bardzo fajna, milutka, rękawy trzy czwarte, takie naprawdę jeszcze, jeszcze zapinane na mankietach. Mankiety są właśnie na końcu tego rękawu, w ko-, kołnierzy, kołnierzyk, tutaj guziczki, kieszonki. Po bokach jest taki fajny materiał też, ale mocniejszy jeans. Fajnie to wygląda. Oczywiście pojawi się stylizacja, jak wyglądam w tym sweterku, przepraszam, w tej koszuli. I tak prezentuje się tak z tyłu. Dałam za nią cztery złote. Kolejną tutaj teraz taką koszulą, którą Wam pokażę, jest taka oto fajna koszula z miłego materiału, taka cieniutka, bardzo fajna, w rozmiarze czterdzieści dwa. Już patrzę, jaki tu jest skład. Nie wiem, czy coś będzie pisać, ale to jest sto procent poliester. Taka fajna, fajny motyw, bardzo mi się spodobała, jest długa, pasuje do spódniczki, żeby ją włożyć w środek, bardzo ładnie to się prezentuje, stylizacja się oczywiście wyświetli. Zobaczycie, jak będę wyglądała w tej koszuli. Koszula kosztowała cztery złote. Następną tutaj teraz rzeczą, jaką Wam pokażę, jest taki oto piękny sweter w kolorze chabrowym z pięknymi zdobieniami na rękawach. Bardzo mi się te ozdobienia podobają, fajnie to wygląda, bardzo ładnie prezentuje się w, w właśnie do spodni, do spódniczki. Stylizacja się wyświetli w spódniczce. I tutaj jeszcze co powiem o tym swetrze, to jest to, że ma fajny taki łódkowy re-, y, kołnierz, bardzo mi się to spodobało, taki inny. I jeszcze powiem Wam, jaki to jest skład, jeśli znajdę. To jest chyba sto procent akrylik. Więc skład jest fajny, bardzo miły sweterek. Dałam za niego dziesięć złotych.
Kolejny, tym razem taki szerszy, bardzo szeroki sweter w rozmiarze dwanaście. To jest naprawdę bardzo duży. W sumie naprawdę więcej niż dwanaście bym mu dała, ale może tak akurat wyszło. Jest fajny motyw panterki. Ubrałam go do spódniczki, stylizacja się wyświetli, zobaczycie sobie, jak będę wyglądać w tym swetrze. No i co? To jest sto procent akrylik, bo wcześniej już patrzyłam. Prezentuje się z tyłu tak samo, bez żadnych udziwnień, długi rękaw i naprawdę fajne. Nawet do czarnych spodni bardzo ładnie to wygląda i do jeansów też. Kosztował mnie cztery złote. Kolejnym sweterkiem, tym razem to jest crop top w kolorze takim śmietankowym, jasnym, bardzo ładnym. Piękny motyw róży na rękawach. Rękawy są szerokie, piękne, bardzo mi się podobają. Lubię takie sweterki inne z takimi motywami, że coś się na nich dzieje. Z tyłu prezentuje się tak i to jest, już powiem Wam, jaki to jest skład. To jest skład siedemdziesiąt pięć procent akrylik, dwadzieścia dwa procent poliester i trzy procent elastan. Fajny skład, podoba mi się jego kolor, podoba mi się jego motywy róży, naprawdę fajnie wygląda, ciekawie się prezentuje. Stylizacja się oczywiście pojawi, <laughs> nie wiem, czy się nie powtórzyłam. Sweterek kosztował cztery złote i bardzo ładnie wygląda. I oczywiście na sobie mam też stylizację z second handu, znaczy na pewno bluzka jest z second handu. Bluzkę kupiłam właśnie w second handzie za dziesięć złotych, a spódniczkę kupiłam od dziewczyny z Instagrama. Bardzo mi sympatycznej dziewczyny, super poszła in, bardzo szybko wysłana przesyłka, bardzo jestem zadowolona ze spódnicy. Już kupiłam w tamtym roku, nawet bardzo, na, chyba na samym początku w tamtym roku, jak dobrze pamiętam. Ale jestem bardzo zadowolona ze spódnicy, spódnica mi służy i do tego jakiś czas temu zobaczyłam identycznym motywem serca właśnie yy, wzór, który mam na spódnicy i mam teraz piękny komplet, naprawdę. Jak tylko zobaczyłam, od razu poleciałam do tego sklepu, żeby tylko kupić, żeby nikt mi nie wykupił i stworzyłam sobie piękny właśnie taki yy, komplecik. Bardzo jestem zadowolona. Bluzka prezentuje się tak, fajnie opada na ramię. Motyw folkowy. Ostatnio bardzo lubię ten motyw, ładnie się prezentuje. Myślę, że jest fajna stylizacja. Wszyscy mnie pytali, gdzie kupiłam tą sukienkę. Jestem bardzo zadowolona. Myślę, że to sukienka to jest jednak bluzka i spódnica, więc naprawdę jednak musi coś w tym być, że jest ładna ta stylizacja. I za niewielkie pieniądze można się super ubrać.
I teraz przejdźmy do właśnie mojej małej niespodzianki. Pokażę Państwu, wszystkim Wam właśnie, jak przerobiłam płaszczyk. Płaszczyk był normalnie czerwony, bez żadnych udziwnień, nic nie miał. Ja doszyłam po prostu sobie futerko, które też kupiłam w second handzie. Doszyłam taką aplikację, którą gdzieś tam kupiłam sobie i powstał naprawdę fajny, fajny płaszcz. Mega, mega ciekawy. I do tego kupiłam kiedyś berecik w, w sieciówce i do tego doszyłam ten sam motyw, co jest na płaszczu. Pięknie to wygląda, dużo ludzi mnie pytało, gdzie kupiłam ten płaszczyk. Się dziwili, że to sama zrobiłam jednak, że nie, to nie jest kupione i że naprawdę piękny, piękny, piękny jest komplet. Naprawdę jestem bardzo zadowolona, że komuś to się spodobało, że ktoś to zauważył i mam nadzieję, że również Wam też się spodoba. Zaprezentuję to na sobie. Tylko założymy. Nawet do spódnicy pasuje. Jeszcze berecik. O, myślę, że bardzo ładnie to wygląda. Czerwony kolor to czerwony. <laughs> I więc bardzo dobrze się rzuca w oczy, fajnie się prezentuje. Futerko nic nie przeszkadza. Mega, mega. Tylko podziwiać. I naprawdę, nie trzeba umieć szyć, nie trzeba umieć naprawdę jakiś szyć na maszynie czy coś. Wystarczy tylko po prostu troszkę chęci i już mamy ładnie zrobione, ozdobione nasze ciuszki. Więc takim miłym akcentem kończę ten filmik. Zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, do łapek w górę, do śledzenia mojego Instagrama, gdzie często też zamieszczam tam różne stylizacje z second handu i mam nadzieję, że Wam również się spodobają. Bardzo dziękuję za uwagę, za oglądanie mojego filmu i zapraszam na kolejne. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć!